Bitcoiny. No na bitcoiny przejdziemy na ramy miesięczne. Swego czasu tutaj robiłem analizę i resz w tym miejscu analiza była prosta. Akcja, konsolidacja, akcja. I tu była prognoza wzrosty, ale nie gwarancja wzrostów, tylko wzrosty. Czyli w tym miejscu należało otworzyć pozycję długą, dlatego że to lewa strona mówiła, że prawdopodobieństwo jest takie, a nie jakieś pierdoły z przyszłości. Leci ostatnio kilka razy Powrót do przyszłości trzy. To nie jest film. My nie musimy lecieć do przyszłości i powiedzieć, to teraz otwieramy, bo nie znamy przyszłości. Przeszłość już nam powiedziała. Jeżeli rynek się konsoliduje i popyt rządzi, zabrał podaży zabawki, to co będzie? Jak myślicie? Co będzie? No wzrosty będą. A po konsolidacjach jest w stu procentach akcja. Koniec, kropka. Pytanie, czy mam teraz sprzedać? Nie ma takiej potrzeby. Nie musimy się tego przy-, tym przejmować. Ale jak ktoś tak zrobi, dobra, fajnie, kupiłem tu, jak mówiłeś i teraz się nie przejmuję, bo też tak mówisz i trzymam. Nagle chlast spadnie i mówi, no i straciłem, a mówiłeś, że, żebym się nie przejmował. No to, to nie, nie tak. To jest tak, jakbym cię wsadził do auta i powiedział, jedź tą drogą i się nie przejmuj. To byś sobie usiadł i zasnął za kierownicą, przecież kazałeś się nie przejmować. Tak? To o to chodzi? Gdzie jest cel tego trendu? Celem jest początek akcji spadkowej. No to jest akcja spadkowa w tym miejscu. To jest cel główny. Czy tam dojdzie? Jest duże prawdopodobieństwo. I wtedy dopiero jest prawdopodobieństwo spadków. Ale nie na sto procent. Jeżeli otworzyłeś tutaj, to nie musisz się pozbywać bitcoina, ale skoncentruj się i pilnuj tego i dowiesz się, kiedy jest zjazd. Jak nie będziesz go widział, jedź dalej do następnej strefy. Na bitcoinie możliwości wzrostów i spadków, ale dużym prawdopodobieństwem jest wzrost. No, nie możemy zapominać o takiej strefie oporu, która jest tu, a to jest wynik tej świecy tamtego miesiąca, który pokonał wsparcie. To jest, może być tylko chwilowa przeszkoda. To znaczy, że teraz musimy być ostrożni i tak zarządzać pozycją, żeby nie wypaść z pozycji, ale też nie oddać zysków. To znaczy nie bądźmy frajerami i nie oddawajmy zyski. Lepiej nie zarobić, ale nie oddać zysków wypracowanych. Nie oddawajcie zysków wypracowanych. Jak tego się nauczycie, to z czasem dojrzejecie do bycia prawdziwym traderem, a nie graczem, który raz zarobi, raz straci. Idziemy na Ethereum, to jest ostatni instrument, również bardzo czytelny obraz. Mieliśmy akcję, potem sobie spadło, urosło, spadło i to jest koniec. I w tym miejscu był poziom wsparcia i trzeba było tutaj kupić, jakoś kupić. A gdzie sprzedawać? Te poziomy to nie są poziomy blokady tego trendu.
Może spowolnić, może się zastanawiać cena, ale teraz dlaczego nie są to blokady? Ponieważ konsolidacja jest budowana przez popyt, a ten popyt jest tym samym popytem. Jeżeli budują sobie konsolidację, to nie po to, żeby samych siebie zablokować. Dlatego jest duże prawdopodobieństwo wzrostów na Ethereum do tej strefy. Ale czy tam urośnie? Nie wiem. Z perspektywy tego czasu tutaj kupowania, to stwierdzam tak. To, co się wydarzyło, wydarzyło, gwarantuje mi, gwarantuje, daje mi duże prawdopodobieństwo, że będą się tworzyć warunki. I jak sobie wbiję do łepetynę, że tu są opory, tam są opory, nie, to nie otwieram pozycji, to co to jest? Robiliście biznes? Macie biznesy. To w biznesie ktoś wam coś zagwarantował? Robicie kontrakt i skąd wiecie, że wam zapłacą za kontrakt? Tak? Nie spotkaliście się z tym? Jakoś się nie boicie. No ryzyko musi być. Dlatego też otwieram pozycję i zarządzam taką pozycją, będąc czujnym i kontroluję ryzyko. Kontroluję ryzyko. Jeżeli masz takiego stop lossa i na stop lossa dajesz sto dolarów, a rośnie ci tu i jesteś na tym poziomie, to ile ryzykujesz? Jakie masz teraz ryzyko? No ryzyko jest takie. To znaczy, że nie możesz powiedzieć na poziomie, powiedzmy, ceny, która tu była, że ty ciągle ryzykujesz sto dolarów. To bzdura, to jakaś bzdeta, która wymyślona przez nie wiem kogo. Jeżeli ten wzrost jest wielkości dwa do jednego do stop lossa, to twoje ryzyko jest ryzykiem na poziomie trzystu dolarów, a nie stu dolarów. trzysta dolarów ryzykujesz. A jak urośnie tu i mówisz, nie zamykam, bo to będzie jeszcze rosło, to ile tam ryzykujesz na tym poziomie? Z pięć, sześć razy więcej niż zakładałeś na początku. To tak łatwo sobie tu, więcej nie, bo boję się stracić więcej, ale tu jak masz tysiąc, to mówisz, nie, nawet jak spadnie o połowę, to i tak zarabiam. To nie chcecie usły-, usłyszeć mojego określenia takiego zachowania, bo to nawet jesteśmy publicznie, więc y, mogliby się przyczepić do mnie. A, a użyłbym takiego określenia, że poszłoby w pięty niektórym. No nie bądźcie osobami, które oddajecie, gdzie oddajecie pieniądze, to są wasze pieniądze. Zarobiłeś, to bierz do cholery. Kontrola ryzyka buduje kapitał, a nie jakieś pipsy, jakieś wymyślone durnoty. Plan był taki, żeby wyjaśnić problem kolegi, który głowił się z tymi wsparciami i oporami i mam nadzieję, że w jakiś sposób rozwiązałem jego problem. Podsunąłem Wam rozwiązania co do handlu, jak działać. Zrobiłem analizy na tych instrumentach, gdzie powiedziałem, co jest najbardziej prawdopodobne.
Teraz, jeżeli ktoś chciałby zadać pytanie, a czy mogę otworzyć tutaj pozycję długą, to moi uczniowie już wiedzą, co powiem. O, akurat jest tutaj na stronie mojej, czyli korzysta z warsztatów analiz. Super. Jak ktoś tak zapyta, czy mogę otworzyć pozycję długą, to ja zapytam, a pokaż mi swoją strategię. Nie masz strategii, to ja też nie wiem. Jak chcecie zbudować dom, idziecie do architekta i mówicie, chcę projekt domu. On mówi, dobra, z półki bierze ten projekt, proszę, dziesięć tysięcy. I co, tak płacicie już? I nic was nie rusza? Wszystko ok? A architekt powinien zapytać, a po co wam dom? A nie ile masz pokoi, tylko jak żyjesz? Jak sobie wyobrażasz swoje życie? Gdybym poszedł do architekta, to bym poszedł z własną konstrukcją mojego domu, bo wiem, jak go zaprojektować. Taki dom, w którym się nigdzie o żaden kant nie potykam, gdzie nic mi tam nie drażni i nie przeszkadza. To mają być duże przestrzenie, duża swoboda, dużo światła. I jak mi architekt o to by nie zapytał, to bym go pogonił. Czyli gdybym ktoś przyszedł do mnie i zapytał mnie, czy mogę otworzyć pozycję długą, a ja bym mu odpowiedział, że tak, to powinniście mnie pogonić na cztery strony świata. Gdybym mnie zapytał ciebie, a o co ci chodzi? Po co ci te pozycje? Co ty chcesz z tym zrobić? Mam nadzieję, że to, o czym powiedziałem, to nie tylko jakaś analiza w tym sensie, że powiedziałem, że będzie rosło, tylko przekazałem mega fajną wiedzę. To nagranie będzie na stronie na YouTubie, będzie na tej stronie i bardzo Was proszę o komentowanie, o lajkowanie, jak się podobało, o dzielenie się taką informacją, szerowanie, wysyłanie, zgłaszanie tematów do, do analizy problemów. Niech to się wszystko kręci, niech to się rozwija, przede wszystkim Wy, żebyście się rozwijali i zdobywali większą pewność siebie. Nie wiedzę, bo tej wiedzy macie dużo, sporo, ale budować swoją pozycję odpowiedzialnego człowieka. Ogromnie dziękuję za to, że jesteście. Także do następnego razu.